Cześć! Błyskawiczne ogłoszenia przed filmem, który zaraz się Wam wyświetli. Chciałem dać znać, jak wygląda u mnie obecnie sytuacja z, że tak powiem, konkursami. I po pierwsze, są konkursy na podstronie na żywo i tam możecie zobaczyć, czy jest jakiś konkurs. W tym wypadku mamy konkurs na wygranie dwóch egzemplarzy Ukrytego Obserwatora i jest to konkurs do 6 września, a nie sierpnia, to muszę szybko poprawić. A drugie miejsce, w którym możecie grać i coś wygrywać, jest to podstrona społeczność, gdzie co tydzień wyskakują Wam trzy książki i wy decydujecie, jaką następną książkę zrecenzuję. No i w komentarzach, jeżeli napiszecie jakiś tam dowolny komentarz, to możecie wziąć udział w losowaniu bonu do Empiku o wartości 50 zł, który to bon jest rozlosowywany na koniec danego miesiąca. Także zachęcam, zapraszam i już nie przedłużam. Zapraszam Was do oglądania filmu. Cześć! Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w takim wieczornym wtorku sponsorowanym. Tym razem jest to jednak środa sponsorowana i mam dla Was książkę Andrzeja Fiedoruka pod tytułem Jak dawniej jadano, którą otrzymałem dzięki uprzejmości wydawnictwa RM. Zapraszam na recenzję. Na początku standardowo opowiem o tym, jak ta recenzja będzie wyglądała. W pierwszej części opowiem Wam troszkę o tym, jak ta książka wygląda, z czego się składa, jak jest tam właśnie wytworzona, znaczy no powiedzmy, jak jest stworzony jej cały szkielet. Następnie powiedzmy podam Wam jakieś 5-10% książki, te początkowe takie wajby, co możecie z niej wyciągnąć, oczywiście bez żadnych przesadnych spoilerów. Następnie byłby tutaj cytat, byłby tutaj segment z cytatami, jednak tym razem niestety nie będę miał dla Was ich.
Następnie będzie moja krótka recenzja, opinia i moja ocena w skali od 5 do 10, ponieważ tak jak niejednokrotnie mówiłem, jeżeli jakaś książka jest po prostu super kiepska, no to tą ocenę daję między tym 1 a 5, czy tam 4, a po prostu dodaję jakąś krótką opinię tekstową, bo uznaję, że w moich tych wszystkich recenzjach nie warto wam opowiadać o książkach kiepskich. Nie jestem takim hejterskim youtuberem. A na końcu opowiem wam coś o współpracy z Marfish Markiem Malmanem. Jest ona tutaj. Musicie mi wybaczyć te zerki, bo tu mam ekran z podglądem mojej recenzji, a tu mam ekran, w którym mam wynotowane notatki, ponieważ jak zawsze do tych recenzji wtorkowych, które są sponsorowane, się przygotowuję, żeby nic mi nie umknęło. No i dobra, myślę, że jakby w ten sposób podsumowałem wszystko. Jeszcze jak mogliście zobaczyć na samym początku opowiadam o tym, że są u mnie zwykle rozmaite konkursy, w tym jest jeden konkurs, który cały czas trwa od początku, powiedzmy, każdego miesiąca resetuje się i od nowa możecie tam w nim brać udział, żeby wygrać bon do Empiku w kwocie 50 zł. No i po tym długim paśmie przechodzimy do samej książki. A jest to książka napisana naprawdę świetnie, ale nim przejdziemy do samej książki, należy oddać wielkie brawa pani Elżbiecie Mojski, ponieważ jak możecie zobaczyć, czy to tu, czy w tym hardkodowanym obrazku tutaj, zrobiła naprawdę świetną robotę z okładką. Naprawdę przykuwa uwagę z jednej strony ta ciemność, z drugiej strony te przepyszne potrawy, na których po prostu ślinka leci na sam widok. Także jest to rozegrane w sposób naprawdę fajny i po prostu przykuwa uwagę. Także chapeau bas. Liczę, że jeszcze niejednokrotnie będzie można zobaczyć pracę tej pani na okładkach w tym wydawnictwie. Zwykle nie mam tych takich shoutoutów, ponieważ nie zwracam aż tak uwagi na okładki.
Okej, no ale sama książka się rozpięta jest od PRL-u aż do czasów prepiastowskich, czyli takich słowiańskich, kultury zbierackiej. Także powiedziałbym, że dość kompleksowo nasz autor, pan Andrzej, tutaj opowiada o tej historii. Warto zauważyć, że tworzył on ponad 60 różnych publikacji, także widać, że nasz autor ma gigantyczną wiedzę, co zresztą się odbija w przypisach, które są na końcu książki, a które już możecie tu zobaczyć, że mają tam kilkadziesiąt, kilkanaście stron od 405 do 430. Także jest tego trochę i to w dodatku taką drobną czcioneczką, jakąś tam dwunastką czy jeszcze mniejszą ilością, także możecie tutaj zobaczyć, że wszystko, co mówi autor, znajduje odbicie w różnych tekstach innych autorów, a równocześnie jest też gigantyczna bibliografia tuż za tymi przypisami. No i ta bibliografia również może dać nam jakieś tam spojrzenia w to, w autorów, po których można dalej sięgnąć, jeżeli nadal byłoby wam nie dość tych opowieści. No ale okej, mamy tutaj rozdziały o Słowianach, o Piastach, o Jagiellonach, o Rzeczpospolitej Obojga Narodów, o zaborach, o dwudziestoleciu, o wojnie i okupacji, który ten okres ma dość długi, 40-stronicowy segment, a wszystko kończy się w kuchni PRL-u i cała książka ma 400 stron. Nie ma w środku może jakichś tam smacznych obrazków czy innych map i tak dalej, i tak dalej. No ale czasem ma po prostu cytaty z najróżniejszych dzieł, tak jak możecie zobaczyć tutaj. I zasadniczo nie widać tego, żeby czcionka była jakaś specjalnie no, specjalnie powiększana, żeby utuczyć książkę, jak to robią oczywiście moi ukochani różni youtuberzy i inni celebryci piszący książkę. Także widać tu bardzo duże napracowanie, jeśli chodzi o stworzenie po prostu w środku książki. Mamy tutaj również takie co jakiś czas, to jest to, są to różne małe albo i większe przepisy, które mogą nam poczuć się jak ludzie po prostu sprzed wieków. I jest to jak najbardziej fajne. Fajnie pokazuje po prostu połączenie z tym, połączenie tego, że po prostu, że im bogatsi ludzie byli, tym inne rzeczy lądowały na ich stole. Zasadniczo w pewnym momencie już, zwłaszcza od czasów Jagiellonów, autor najczęściej stara się iść tak jakby w dół drabiny od najbogatszych do najbardziej ubogich ludzi na drabinie społecznej. Wcześniej te rozdziały są trochę bardziej takie ogólne. I wydaje mi się, że w tym momencie powinna skończyć się moja opowieść stricte o książce, tak bez spoilerów i bez mojej jakiejś takiej opinii bardziej szczerej, więc przeskakując część drugą cytatową, myślę, że mogę przejść do części, w której zarzucę swoją opinię i wydam wyrok na tą książkę. W każdym razie książkę czyta się naprawdę z dużym zaciekawieniem, zdecydowanie ona nie nudzi. Rozdziały są faktycznie zbudowane w podobny sposób, no ale jest to dla mnie in plus, ponieważ człowiek się w nich nie gubi i jeżeli jest zainteresowany tylko jakimś elementem całości, powiedzmy, jeżeli byśmy chcieli przelecieć książkę i poczytać tylko o tym, jak jadali prości ludzie, albo w drugą stronę, jak jadała biedota, a że jak jadali bogaci ludzie, no to w tym wypadku po prostu należy sięgać po te same porcje, po te same rozdziały w poszczególnych tych dużych segmentach książki.
Dalej, w dalszych rozdziałach od baroku mniej więcej mamy podane kilka naprawdę ciekawych, dużych przepisów na barokowe jedzonka, które zachowały się w naszych pierwszych książkach kucharskich. Nie ma tu żadnych takich opowieści z point of view jakiegoś tam, nie wiem, szlachcica czy chłopa. Jest to zdecydowanie po prostu książka taka historyczna, popularno-naukowa, która opowiada fakty z przeszłości. Są wstawki oczywiście, tak jak mówiłem, z książek zarówno innych badaczy, jak i po prostu z książek z przeszłości, jeżeli już dochodzimy do tego upowszechnienia pisma. No i cóż, no właśnie, no te wstawki zaczynają się tak w XVI, XVII wieku. Wcześniej są jakieś inne książki. Są też cytaty z pana Tadeusza, no bo tam wiadomo, że są różne opisy uczt i opowieści o tym, jak się przyrządzało to jedzenie. Ale zasadniczo, jeśli chodzi stricte o potrawy, to wydaje mi się, że większość z nich byłaby dość trudna do stworzenia w naszej własnej kuchni. Myślę, że byłoby po prostu to dość kosztowne, by sporą część z nich stworzyć. Niektóre składniki mogą być po prostu trudno dostępne. W kuchni można zauważyć ciekawą rzecz, oczywiście nie jest to jakoś tam, powiedzmy, wnikliwe, no ale w kuchni klas wyższych dominują potrawy mięsne, a w kuchni biedoty potrawy jarskie. Także z mojej strony myślę solidne 8,5 na 10. Szkoda, że tych połówek nie mogę wystawiać, więc to będzie takie 8/9. Myślę, że solidna robota, naprawdę fajnie wydana, fajnie zarówno w środku, jak i na zewnątrz. Super się to lekko czyta. Jeśli jesteście zainteresowani kuchnią albo też historią po prostu, dla mnie bomba, no bo po prostu te opowieści nie tylko o arystokracji, o ich problemach, o czym jesteśmy uczeni głównie na historii w szkole, no ale też te wszystkie ludowe wajby, no to to jest coś, co mnie jak zawsze bardzo ciekawi. Możecie to zresztą zobaczyć na tych moich innych playlistach o ludowej historii kobiet, czy o chłopkach i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że to już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Widzimy się już w kolejny wtorek, a oprócz tego w piątek, jak zawsze, wskakują zwykłe filmy w zwykłej tej mojej chronologii z Waszych głosów. Także to wszystko. Dzięki. Cześć.
I to wszystko, moi widzowie. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania, udostępniania i przede wszystkim komentowania. Za komentarze będę jak zawsze bardzo dziękował. No i to wszystko. Zachęcam Was też do brania udziału w głosowaniach od soboty do środy. Jeżeli będziecie pisali tam komentarze, to te komentarze będą liczyły się jako losy i zawsze na początku każdego miesiąca robię losowanie, w którym możecie wygrać bon do Empiku. A jeśli ktoś jeszcze nie słyszał mojej współpracy z Marfisz Markiem Malmanem, to zachęcam do zostania jeszcze chwileczkę i wtedy też dowiecie się co i jak to wszystko wygląda. Także to wszystko. Dzięki. Cześć. Cześć. Witam Cię w najgłębszych odmętach mojej recenzji. To jest, jesteśmy już po tym, jak opowiedziałem Ci o książce, następnie podrzuciłem parę cytatów, a na zakończenie dałem swoją opinię i swoją ocenę. A także jesteśmy już po tym, jak zachęciłem Cię do komentowania, czyli jest już po ciemnym ekraniku. Czemu zabrałem Cię aż tutaj? Jesteś pewnie jedną z 10% ludzi, które oglądają recenzję do końca. Mianowicie mamy, o sorry, z tej strony nowego sponsora danego odcinka albo danych odcinków. Jest to studio Marfisz, z którym podjąłem współpracę i w którym będą się ukazywały moje recenzje, a właściwie takie trochę embedy tych recenzji. No i to w sumie tyle. Więcej powie Marek, który się pojawi jeszcze po mnie na zakończenie. A ja dziękuję Ci, że obejrzałeś tą recenzję. Obiecuję, że po kilku, kilku odcinkach postaram się już zdjąć te dodatkowe niecałe 4 minuty, które będą wydłużały niepotrzebnie odcinek. Dzięki, cześć.
Dzień dobry, moi drodzy, przychodzę do Was dzisiaj z wesołą, bardzo wesołą wiadomością. Wiadomością dotyczącą księgarenki Marfisz. Tej mojej księgarenki, za pomocą której sprzedaję swoją trylogię fantasy Król Myśli oraz thriller Cień Przeszłości.
Otóż, moi drodzy, księgarenka Marfisz, mikrozespół do wielkich zadań, zostanie już niebawem, w ciągu kilku najbliższych dni, powiększony o kolejną osobę. Dołączy do nas znany z internetu pod pseudonimem Skrajnie Skończony pan Dawid Gawałkiewicz, recenzent książek, przeróżnych książek. Pan Dawid Gawałkiewicz napisał kilkaset, jeśli nie kilka tysięcy recenzji książek. Takie wzmocnienie naszego zespołu z pewnością sprawi, że poziom księgarenki podniesie się bardzo wysoko i będziecie Państwo chcieli coraz częściej korzystać z tych materiałów, które tam w tej księgarence są publikowane. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jego nowo przeczytanych książek. Ja także tutaj sugerując się tymi recenzjami pana Dawida, dołączam do tego moje recenzje, ale to nie wszystko. Otóż zapraszam Was, zapraszam tych, którzy mnie oglądają tutaj na kanale YouTube, którzy śledzą moje poczynania, zarówno jako pisarza, jak też youtubera, czy też człowieka, który publikuje swoje treści na różnych portalach społecznościowych. Zachęcam Was do wsparcia naszego zespołu, do dołączenia naszego zespołu. Macie pomysł na jakieś teksty, na opowiadania, wiersze, recenzje? Ja bardzo chętnie to wszystko opublikuję na stronach Księgarenki Marfisz. Zapraszam gorąco. Już niebawem, już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza. Jak również moje skromne, te z serii filmów, które prezentowałem, prezentuję nadal na swoim kanale, kanale W Świecie Króla Myśli, z serii filmów książki, które czytam. Zapraszam gorąco na strony Księgarenki Marfisz. Tutaj będzie się coraz więcej działo. Taki jest plan, a ja lubię swoje cele osiągać.